Hej, siemanko, z tej strony Kosmos fixON. Dzisiaj będziemy robić... Jeszcze nie wiem w sumie jakim krajem, jeszcze sobie to wybierzemy. Robić euro, symulować i zobaczyć, jak daleko dojdziemy. Czy może będzie to grupa, czy może będzie to finał? Być może będzie to półfinał? Albo może i nawet ćwierćfinał. Zobaczymy. Możemy nawet wygrać cały turniej. Ale jeszcze szczerze nie wiem, co bym mógł zrobić. Oczywiście wchodzimy sobie w Play. Tournaments. Euro 2024. Wiem, że już Euro 2024 już dawno, dawno, dawno temu było. Ale tutaj w ogóle miałem jakąś starą karierę, starą reprezentację. Play again. Jaką reprezentację bym tu wybrał? Wybrałbym Słowację może? Może Rumunia? Gruzja się z dobrej strony pokazała tak naprawdę ten. Polską to tak średnio. Możemy Węgrami zrobić. Węgrami, Węgrami, Węgrami. I zrobimy euro. To będziemy losować grupy. Mam maksymalnie 3 próby i zobaczymy, która mi się najbardziej spodoba. Zostaję przy tym. Zostaję przy tym. Nie umiem nucić. Chodziło mi o hymn Euro 2024. A teraz gramy pierwszy mecz z Czechami. Może trochę taki mecz, w którym możemy być spokojni, to że albo zremisujemy, albo wygramy. Wiesz, myślę, że byłby tu remis, szczerze. Ale ogólnie to nie wiem. Zobaczymy. Może wygramy, może przegramy, może zremisujemy. Tu się może zdarzyć wszystko poza wygraną w karnych. No więc tak. I dogrywki też w sumie nie będzie. A zaczynamy mecz z Węgrami. Chociaż nie, myślę, że tutaj powinniśmy wygrać. Oczywiście składów nie modyfikuję. I zaczynamy mecz.
Dobra. A, bo ja powiedziałem, że my z Węgrami wygramy, tak? Zapomniałem siebie. Ale tutaj oczywiście błędów nie możemy popełniać i nie możemy się zapominać. Co jak będziemy mieli jakiś błąd, który będzie nas kosztować gola, oj, będzie to bolało. Tutaj omijamy szybko, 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 kręci, kręci. Nadzi, znaczy nego. Zdążyliśmy strzelić, a teraz Nadzi. Gol! Nie wiem, czy brzmi jak komentator, albo nie. W jednym z ostatnich filmików to już mówiłem, ale jeszcze bym się wstrzymał z karierą komentatorską, bo może nie być takich luksusów. Uff. Jakby były. Jakby miały być. Albo jakie będą. Dobra, weź, odbierz. Dobrze. Nadzi, szalaj. Adam, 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 Adam. W Węgrzech jest Adam, a w Czechach jest bodajże Zima, nie? Więc Wielka Polska Częstochowska. Co? To się mówi Wielka Polska Częstochowska? Czy co? Nie wiem. Dobra, lecimy. Szalaj, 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 szalaj. Szalaj, strzelaj! Kurde. Gola niestety nie ma. Tutaj gdzieś mniej więcej dośrodkujemy. Kerkez. Orban. Lang. Adam. Barack Obama. Koniec pierwszej połowy meczu. Szalej, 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 szalej. W ogóle jak myślicie, jak Węgry sobie poradzą w Lidze Narodów? No myślę, że no w barażach chociaż one są chyba w grupie z Niemcami, Holandią, właśnie Hercegowiną. Jak nie, to mnie poprawcie w komentarzach, ale szczerze to ja nie wiem. Nie, bo jakby Wygrywamy 2-0. Kto tam z bramkę strzelił, już sam nie wiem. Dobrze, Nadzi. Ach. Zima? Gdzie ty podajesz? Aha. Ole lagi. A jak myślicie, jak sobie poradzi Polska w ogóle w Lidze Narodów po przegranej z Chorwacją? Mamy ciężko, co? Mamy mega ciężko. Fakt, wygrana z Szkocją była fajna. Ale jednak Portugalia myślę, że tą grupę zdominuje. Na drugim miejscu właśnie albo Chorwacja, albo Polska. Polska wystarczająco przyciśnie, może i Polska nawet. Ale szczerze to ja nie wiem. No nikt nie wie, Polska to może nawet jeszcze chyba nawet może pierwsze miejsce zająć. Jeśli nie mylę. Czy może jak najbardziej, nie? Dobra, dobrze, Kerkez, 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 Kerkez. Adam, aj. Ale raczej tutaj już mecz wygrany, raczej nie widzę innej opcji, żebyśmy po prostu tego meczu nie wygrali. A na dokładkę jest trzeci gol. Barnabas Nagy. To jest piłkarz, który z bardzo dobrej strony się pokazał w tym meczu. No i pokazał to strzelając gola w jednej z ostatnich minut meczu. No w sumie tak. Jest 3-0 dla Węgier. Ogólnie nie wiem, jak to ująć. Czy może była to szczęśliwa wygrana lub może niefajna porażka. To się niedługo zobaczy. Tymczasem Holandia wygrała z Rumunią 4-0. Gdzie jest Polska? Proszę nie w jakiejś grupie śmierci, bo jak... O, jakbym na przykład była w takiej grupie za Ukrainę, to... Ojej. Austria się z miejsca nie ruszyła w ogóle. A to cwana.
Grupa E. Czyli Polska jest w grupie F. Ej! Polska jakby z tej grupy nie... To jest chyba jakiś żart, nie? Że Polska nie wyjdzie z takiej grupy, nie? Pierwszy mecz to jest takie przewidywanie tylko. Na pierwszym, kto na drugim, kto na trzecim, kto na czwartym. Będzie Peter. Tym razem może symulować mecz. W ogóle woli... Napiszcie w komentarzu, bo niedługo wrzucę part 2. I chciałbym się was spytać w komentarzu, czy wolicie, jak symuluję te mecze, czy może je gram, bo ostatni meczyk chyba sobie zagram. Ale tak, bo dzisiaj tylko będziemy symulowali fazę grupową. Albo ewentualnie jeszcze jedną ósmą, to się jeszcze zobaczy. Tak mam w planach dzisiaj, bo jest 18:50. Nagrywam to 18:50 9 września. No i co, no? 9 września to jest dzień po meczu z Chorwacją. Jutro do szkoły. Może pojutrze jeszcze jakiś filmik wleci na kanał. Pojutrze albo jutro, nie wiem sam, bo nie robię jakoś mega często tych filmików, ale po prostu szczerze nie wiem, czy te filmiki wam się podobają, czy są nudne, czy nie, czy może to, czy może tak. Nie wiem, no bo tak naprawdę to jest do tej pory mój piąty filmik. I Szoboszlai właśnie biegnie po piłkę, <laughs> którą traci. To ten mecz sobie zagram, a jak się w ogóle dostaniemy do 1/8 finału? To sobie przesymuluję 1/8 i ostatni mecz fazy grupowej. No, miejmy nadzieję, że nie skończy się niewyjściem, bo to już jest 12 minuta ogólnie. O! Gol! Szalaj! 1-0 dla Węgier. Węgry jeszcze, tak jak patrzę, to w sumie nie straciły jeszcze bramki na tych mistrzostwach. No, na razie zagrały w całości pierwszy mecz i prawie w połowie zagrały drugi, więc no średnio, żeby... Ale go minął. Ale ja mam lagi. Fakt, że FC Mobile nie jest też jakoś bardzo dopracowane.
Ogólnie, jak się spodobał filmik, to właśnie napisz w komentarzu i zobaczymy, czy w ogóle te komentarze będą, albo coś, bo też w sumie sam nie wiem, czy ktoś w ogóle lubi te filmiki. Pewnie dużo moich kolegów albo osób z rodziny je lubi, ale średnio, średnio. I tak myślę, że te łapki w górę zostawiają tak na siłę, ale już też sam nie wiem, bo jak na przykład mamy się spytam, czy moje filmiki są fajne, to będą fajne. O, że w ogóle rzut karny, nie? Rzucamy się. Kurde. No i bramkę straciliśmy. Co przyjemne dla nas nie jest. Zaraz się skończy pierwsza połowa. Która się w tym momencie skończyła. Jest 1-1. Drugą połowę meczu sobie przesymuluję. Przesymuluję sobie. Zobaczymy, jak się potoczy nasza giera. Teraz Adam Styles do Kerkeza, Kerkez do Stylesa. Styles do Kerkeza, Kerkez, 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 Kerkez do Szoboszlaja, nie! Szoboszlaj! Szoboszlaj! Nie! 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 Nie, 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 tak właśnie będzie. Nie, Szoboszlaj, jak my zremisujemy z Rumunią, to będzie to twoja wina. Gol dla Rumunii. Szoboszlaj. Szoboszlaj. Zaraz nie będę taki, że nagle zacznę grać, nie? Jak przegramy, to przegramy, nie? Jakby nie będzie to naprawdę jakoś bolać. Ja już nie wiem, czy powiedzmy... Nie no. Jeszcze mamy prawo się wydostać z grupy, bo nawet tak, że takie Czechy będą na drugim, nie? Holandia będzie na pierwszym. Albo że Rumunia będzie na drugim, a Holandia będzie na pierwszym. Nie no, do tego mamy jeszcze prawo nie wyjść. Znaczy, że... Nie. Nie wiem, w sumie też sam nie wiem, jak to będzie. A tutaj zmiana, której sam nie zrobiłem, ale oczywiście gra mi daje jakąś zmianę, której ja nie mogę niestety przerwać.
A więc tak. Hadzi, Nadzi, Szalaj, Adam. No, dużo tego jest. Nego, Gazdag, Szalaj, Kerkez. To już są ostatnie minuty meczu. Gazdag, Gazdag, proszę, na remis, na remis, na remis, nie! Jak teraz przegramy z Rumunią, będzie to tak boleć. Bo to są, można powiedzieć, takie prawdziwe derby Bałkan, nie? Znaczy, prawdziwe derby Bałkan to można dużo rzeczy opisywać, ale ja szczerze bym dał. To są derby Transylwanii w ogóle. To są derby... Znaczy, derby bałkańskie to są derby Serbii z Grecją, według mnie. No, prawo jeszcze mamy z grupy wyjść, ale tylko przez Czechy, przez Czechy, przez Czechy, nie? Dobra, ja już myślę, że będę kończył. No, więc tak, 17 minuta, żeby film nie był za długi. Myślę, że ja już będę kończył. Trzymajcie się. Do zobaczenia.